Duże modele ciągników John Deere siedemdziesiąt trzydzieści produkowane są w U S A. Moc znamionowa według normy E C E wynosi od stu osiemdziesięciu pięciu koni mechanicznych dla modelu siedemdziesiąt siedem trzydzieści do dwustu piętnastu koni mechanicznych w modelu siedemdziesiąt dziewięć trzydzieści. Bogato wyposażony sześciocylindrowy silnik o pojemności skokowej sześć i osiem dziesiątych litra generuje w trybie Boost moc dodatkową. Maksymalna sięga od dwustu dwudziestu ośmiu do dwustu sześćdziesięciu koni mechanicznych. W amerykańskich modelach serii siedemdziesiąt trzydzieści mogą być stosowane różne przekładnie, dwie przekładnie z czterema biegami przełączalnymi pod obciążeniem Power Quad Plus i Auto Quad Plus oraz przekładnia bezstopniowa Auto Power. Rama w formie odlewu ma konstrukcję zapewniającą większą zwrotność. Duże modele siedemdziesiąt trzydzieści mogą z tyłu dźwigać blisko dziewięć tysięcy dwieście kilogramów. Pompa hydrauliczna tłoczy sto dwadzieścia litrów oleju na minutę. Najnowszymi flagowcami firmy John Deere są modele dziewięćdziesiąt trzydzieści z U S A. Te cztery bolidy z silnikami o pojemności skokowej trzynastu i pół litra osiągają moc znamionową od trzystu osiemdziesięciu dwóch do pięciuset dwudziestu pięciu koni mechanicznych. Przekładnia ma osiemnaście biegów do przodu i sześć do tyłu, w pełni przełączalnych pod obciążeniem. Największy jest model gąsienicowy dziewięćdziesiąt sześć trzydzieści T, osiągający moc maksymalnie pięciuset siedemdziesięciu ośmiu koni mechanicznych. Podwozie z regulacją poziomu i pneumatycznym zawieszeniem pozwala na lepsze kopiowanie terenu oraz zapewnia duży komfort jazdy i mniejszy nacisk na glebę.